No tak, <laughs> oto ja. Dlaczego się śmieję? Ponieważ już trochę pogadałam o karcie, która leży tutaj na stole w czytaniu na rok 2025 dla bliźniąt, ponieważ najzwyczajniej w świecie zapomniałam wcisnąć przycisk nagrywania. Zatem opowiem od nowa, co też moim zdaniem <laughs> oznacza karta kochanków dla raków jako główna energia na 2025 rok. I jest to dokładnie ta sama karta, którą dostały ostatnio bliźnięta, a karty naprawdę zacnie przetasowałam. Gdybym nie zapomniała wcisnąć nagrywania, to same byście <laughs> widziały, jak bardzo. No ale przypadków nie ma. Najwyraźniej i raki, i bliźnięta będą w tym roku doświadczać podobnych doznań, emocji. Zresztą jak my wszyscy, prawda, doznajemy podobnych, tylko w różnym natężeniu i ilości to się dzieje. Tak, raki mają rok pod tytułem Kochankowie, czyli no, rok też dla miłości, dla akceptacji. Ech, nie chcę powiedzieć dla pogodzenia się z tym, co było, ale no trochę tak, no bo akceptacja to przecież jest takie troszkę, można by się kłócić, że akceptacja i pogodzenie się z to nie to samo, ale żeby coś zaakceptować, tak, trochę trzeba się z tym pogodzić. No, jak można zaakceptować coś, z czym wciąż się kłócimy? No więc raki przestaną się w jakiś sposób kłócić też same ze sobą. No właśnie, tutaj chyba jest ogólna taka tendencja tak ku dążeniu do zrozumienia siebie samego, do zrozumienia czymże, kimże ja w końcu jestem. I co odchodzi? Co odchodzi niejako w przeszłość? O, rozwój duchowy. To ciekawe bardzo, że akurat dla raka odchodzi do przeszłości energia kapłanki, bo jest to właśnie energia matki.
Taka mi się tu myśl nasuwa, że w tym roku u raków będzie sprzyjająca energia ku uzdrowieniu matczynej rany. Nie wiem, dlaczego tak pomyślałam, ale w jakiś sposób to do mnie właśnie dotarło, że chodzi tutaj o uzdrowienie w jakiś sposób matczynej rany. Bo odchodzi do przeszłości ta energia matki, energia taka pasywna, energia biorąca. W jakiś sposób to odchodzi. Może w tym roku rak będzie bardziej proaktywny w dążeniach. Nie taki receptywny i oczekujący, tak trochę jednak skąd fala przyjdzie, bo no w kapłance tak trochę jest, ona jest bardzo intuicyjna, no i energia kobieca w swojej czystej postaci, no tak, no to woda płynie, jak jest brzeg ukształtowany. No i to dla raka odchodzi. Ta energia kobieca, energia matki, więc odchodzi też trochę takie, <laughs> przyszło mi trochę tak zabawnie, gmeranie w sobie. Bo kapłanka to także introspekcja i takie gmeranie w sobie, no mam tu na myśli być może właśnie rozpamiętywanie, co tam kiedyś było nie tak w tej introspekcji. Może skupimy się bardziej na tym, co jest. I co się będzie krystalizowało, co się będzie klarowało przez ten rok 2025 w takiej większej ilości, pod czystszą postacią, może bardziej jakieś takie klarowne w każdym razie. O! <laughs> No też pięknie. No, nie wiem, jakoś w kontekście raka mnie to nie dziwi, bo mimo, że to rozpamiętywanie odnośnie relacji z matką, tej energii matczynej odchodzi, tak przychodzi dla raka takie, no trochę takie nurzanie się w dzieciństwie. Wiecie, takie retrospekcje, jak to kiedyś było pięknie. Jakieś takie nostalgie troszkę raka czekają, ale to jest bardzo ładne, bo to nie jest jakaś taka smutna energia, to nie jest, wiecie, złe, bo wszyscy mówią, skup się na teraźniejszości, skup się na teraźniejszości.
Ale no, rakiem jednak mimo wszystko powoduje księżyc. No to jest taka eteryczna, piękna energia, gdzie no tak, widzimy wszystko piękniejszym niż jest i jakoś idealizować może przeszłość rak, bo może trochę mu być ciężko w tak zwanym dniu codziennym. I no, rak będzie troszkę takiej energii. No momentami mi się tak też ciśnie. No kiedyś to było jakoś lepiej. <laughs> No to może tak się to przejawiać. Ale bardziej tak nostalgicznie, że o, fajnie było. Lubię to, co mam, ale fajnie czasami powspominać, bo no nie wiem, może ciężki dzień raczek miał. Ważne, żeby nie zostawać w tym za długo, bo żyjemy tu i teraz. No właśnie. No to co będzie taką podporą? <laughs> Przyda się rakowi umiejętność odpuszczania. Nie wiem, czego odpuszczania zapytacie. Nie mam pojęcia, co kto ma do odpuszczenia, ale no zapewne jakieś więzy, zapewne jakieś programy, jakieś bolączki, no bo skoro tak pławimy się w tej nostalgii za tym, co kiedyś było, no to jednak gra gdzieś tu niezadowolenie z tego, co jest, jakiś trud, nie? No ale w ósemce buław się od tego odchodzi, no zostawia się te 8, żeby dojść do tych 9, które są zaraz później, czyli do szczęścia. A więc umiejętność odpuszczania właśnie, że och, kiedyś to było jakoś lepiej i przekucia tego, że teraz jest teraz, to będzie bardzo pomocne. I ponieważ jest to w atutach, no to tak, jakoś rak zostanie pobłogosławiony takąże umiejętnością w 2025 roku. To wygląda tak, jakby po prostu rak naprawdę dojrzał i zaczął brać odpowiedzialność za samego siebie. I tak jak wszyscy namawiają, że trzeba wyjść z roli ofiary, trzeba wyjść z roli ofiary, no to myślę, że rakowi się udaje, że sukces. A co może być wyzwaniem?
Chęci siły do działania. Królowa buław. Przebojowa energia kobiety, która sięga po to, co chce. No i sięga po to bez wahania. No to u raków nie będzie to bez wahania. Może to być wyzwaniem, tak. Taki zwykły dzień codzienny może być czasami wyzwaniem. Właśnie z powodu tychże nostalgii myślę też. I jakiegoś takiego trochę niezadowolenia płynącego z teraźniejszości. Tak to rzeczywiście będzie odbierało rakowi siły. Dobry humor może być wyzwaniem i utrzymywanie tego optymizmu, który jest nam tak teraz potrzebny. Optymizm. Wiara we własne siły. Wyzwanie dla raka. No to wobec tego, no co tu robić? Och, raczku, no dbać o siebie. Nie narzucać sobie zbyt wiele. Odpoczywać jak najwięcej. Czwórka mieczy o tym mówi, zresztą widać, prawda? Leży, odpoczywa. Jeden miecz ma pod sobą, trzy nad sobą. Przerabia, przerabia ból i zranienia, którego doznał w trójce mieczy, która poprzedza tęże kartę. Więc rak jakby liże rany. I bardzo dobrze, ponieważ to jest właśnie karta mówiąca nam, co dobrze robić. Tak ogólnie w tym roku. Dobrze lizać rany. Nie narzucać na siebie zbyt wiele. Wyjątkowo dbać o zdrowie. I tak jak mówię ostatnio i rozmawiałam dzisiaj, o <laughs> właśnie, karty potwierdzają. Pozdrawiam moją rozmówczynię z dzisiaj na temat odcinania od siebie negatywnych treści. Niestety, ale tak trzeba robić. Odcinać negatywne treści od siebie. Ja kiedyś oglądałam reklamy schronisk dla zwierząt, różnych akcji charytatywnych, nawet wpłacałam pieniądze. Tak teraz pomijam te reklamy bardzo szybko, ponieważ mimo wszystko łamiące serce, ale nie możemy dawać tym zjawiskom uwagi. My nie możemy tego zasilać, jakkolwiek okrutnie to brzmi, ja sobie zdaję sprawę, jak kontrowersyjne jest to, co mówię, ale dopóki zasilamy myślami, emocjami te zjawiska, one będą istniały.
W momencie, kiedy przestaniemy tam dawać uwagę, po prostu przestanie mieć miejsce. To jest era wodnika i wszystko idzie ku dobremu naprawdę. Te niskie energie próbują nas ściągać i dlatego mówię o tych wiadomościach, które mogą ściągać nas wibracyjnie. Rozumiecie? TV, radio, różne newsy, które mają za zadanie nas przestraszyć i obniżyć nam wibracje. To w tym roku tutaj jest jasne przesłanie dla raka. Co robić? Odcinać to, co cię niszczy. A niszczą nas takie newsy, bo mózg, kochane moje czarownice, on nie wie, czy to, co oglądasz na ekranie, to czy tobie się przydarza, czy to jest tylko obraz, który się wyświetla w pudełku na ścianie. Nasz mózg tego nie rozróżnia. Zalewa twoje ciało kortyzolem, jep, wibracje obniżone. A do tego jeszcze jak sobie pojemy ciasteczek i w ogóle różnego innego takiego dobrodziejstwa, to no lecimy nisko, nie na łeb, na szyję. Dlatego jest zalecane rakowi szczególnie dbać o siebie i myślę, że jest to ważne przesłanie, skoro tą kartę wyciągnęłam w przesłaniu na rok cały. Więc będzie to istotne dla raka, rzeczywiście naprawdę dbanie o siebie. I to jest takie trywialne niby, i tak, ale istotne mocno. Niestety, ale ze zmęczenia i ze złego samopoczucia też wynika nasze złe samopoczucie mentalne. Nie, źle się czujemy, bo właśnie mamy niskie wibracje. A dlaczego? Bo źle jemy, źle śpimy i słuchamy przykrych treści. No więc rak ma zalecany odpoczynek i odcięcie się od wszelkiego ciężaru. No to co w takim razie niekoniecznie robić? O! Dlaczego czego nie robić? To mi się pokazała doprawdy Królowa Pentakli, bo to jest przecież piękna energia, ale w kontekście czego nie robić, powiedziałabym nie matkować. Nie matkować, nie załatwiać wszystkiego za wszystkich. A raki, no to lubią bardzo. No ale odchodzi to do przeszłości. Więc nie działać przeciwko sobie, to z całą pewnością.
Dawać sobie dużo miłości. Bo ewidentnie tego rak potrzebuje, tylko że nie z zewnątrz ta miłość ma nadejść, tylko od ciebie, raku. No i znowu kolejny truizm, ale no tak. Bardzo jasne przesłanie. Może nie być znowu to kolejny znak, dla którego ten rok może nie być jakiś taki bardzo łatwy, ale tu ze świata zewnętrznego niewiele się dzieje. To wszystko się w raku będzie rozgrywało. Ja tu nie widzę jakichś niesprzyjających okoliczności. To jest po prostu dużo introspekcji. Ale jest ku uzdrowieniu. Zdecydowanie ku uzdrowieniu. Także optymistycznie, optymistycznie. Nie bardzo jakoś tam wesoło. Uczuciowo tak. Uczuciowo. Ale przecież rak pławi się w uczuciach, tak? Wszak włada nim księżyc. To jest piękna energia. Tylko czasami no, trudno żyć w tak ekstremalnie silnych emocjach, jakie czasami rak przeżywa. Więc w tym roku, kochany raku, skup się bardziej na sobie, nie rozdawaj siebie ani swoich zasobów ponad miarę. I jest to ważne ze względu na Twoje zdrowie, ponieważ jak już zaczynamy się coraz bardziej przekonywać i trwają badania, psychosomatyka to jest <laughs> prawdziwa nauka, tak, która mówi o tym, że psychika ma wpływ na ciało fizyczne i że no a skąd się biorą choroby, to ja się kłaniam totalnej biologii i tak ciężko mi było przełknąć kiedyś, że ja moje choroby najprawdopodobniej wywołałam sama. Och, no i zgasła nam świeczka w międzyczasie, bo się zagadałam. Także okej, dobra, kończę. I kochany raku, oto przesłanie dla Ciebie na 2025 rok. I tak, bardzo proste i jasne, <laughs> ale dbaj o siebie. Zrozum wreszcie, że Ty jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu, tak jak każdy z nas. Tak jest, dobrze by było i należałoby, bo wtedy możemy kochać w pełni innych, jak w pełni akceptujemy siebie. Więc raku, masz za zadanie dbać o siebie, dać sobie w tym roku więcej niż innym wreszcie, bo w przeciwnym wypadku po prostu się wyprujesz. No ale przecież dobrze to wiesz. Ja tu chyba nie powiedziałam niczego, czego rak by nie wiedział. No ale często tak jest, że Tak, potwierdza się. No dobra, dzięki. I ponieważ jest już teraz wieczór, dobranoc. I niech Wam się aniołki przyśnią.